Jak cholera, jak cholera, jak cholera, ogień bucha jak cholera, nie wiadomo skąd. Na stoi łeb zadziera, łeb zadziera, łeb zadziera, już się pali jak cholera, z każdej strony stąd.
Szanowni Państwo, drodzy druhowie strażacy, pragnę na ręce prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Czerniewicach, druha Łukasza Marcjanika, z okazji wspaniałego jubileuszu dziewięćdziesięciolecia istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Czerniewicach w imieniu władz powiatu tomaszowskiego złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wyrażam podziękowanie za dotychczasowe działania na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa w powiecie tomaszowskim. Dziękuję, przekazuję wyrazy uznania dla wszystkich druhów strażaków, którzy czuwają oraz szybko i skutecznie reagują na zagrożenia, niosąc pomoc potrzebującym. Gratuluję dotychczasowych osiągnięć, życzę kolejnych rocznic, wielu młodych ochotników w szeregach, dobrego, nowoczesnego sprzętu, uznania społecznego, tak jak dotychczas, oraz wszelkiej pomyślności w życiu codziennym. Do tych życzeń dołączam również gratulacje z okazji otrzymania tak wspaniałego wozu bojowego. Chcę powiedzieć, że Zarząd Powiatu, doceniając zasługi Ochotniczej Straży Pożarnej w Czerniewicach, ufundował nagrodę dla tej straży, którą tu wspólnie z sekretarzem powiatu będziemy mieli ogromną przyjemność wręczyć na ręce prezesa yy, Marcjanika.
Jednostka w Czerniewicach, jednostka, która ma dziewięćdziesiąt lat i dzisiaj jest to ich jubileusz, święto dziewięćdziesięciolecia, długi okres czasu. Na przestrzeni różnie to bywało, coraz bardziej jest doposażana, ale ostatnio ten samochód, który jest za nami, Mercedes, to jest naprawdę cacko, tak to wszyscy nazywają. Cieszymy się z tego ogromnie, ja się cieszę, cieszą się druhowie z Czerniewic, bo on jest niezwykle potrzebny i ważny, ponieważ jednostka ma określone zadania, dużo wyjazdów, a jednocześnie są to już inne wyjazdy, inny sprzęt i dlatego też ten, ten samochód na pewno pomoże tutaj tej jednostce. Doszło do tego tak, że druhowie cały czas mówili: panie wójcie, zrób pan coś, żebyśmy my mieli samochód taki, jaki jest teraz, jakimi samochodami jeżdżą już niektóre jednostki, bo bardzo wiele jeszcze ich nie ma takich samochodów. No i rozpocząłem starania wspólnie tutaj Znalazłem takie określone grono, które było przyjazne dla Czerniewic, które pomogło i tutaj przy udziale środków Wojewódzkiego Funduszu, bo to jest czterdzieści procent, Zarząd Wojewódzki Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, też kwota dość znaczna, bo sto pięćdziesiąt tysięcy, Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej, no i środki własne gminy pozwoliły zrealizować taki właśnie zakup i w to dzisiejsze święto, szczególne święto, przekazać druhom strażakom właśnie do szkolenia się, bo nie życzę im, by dużo wyjeżdżali, ale by mieli właściwy sprzęt do tych dzisiejszych czasów.
Cały, cały gorąco, jak nie całował nikt. Cały, cały jak ogień, tylko twoją chcę być. Cały, cały gorąco, musisz moim już być. Cały, cały jak słońce, tylko ciebie chcę mieć.
Szanowni Państwo, szanowni druhowie, z tej okoliczności, że dzisiaj mamy to dziewięćdziesięciolecie działalności jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, na pamiątkę na ręce druha prezesa przekazuję tutaj tą statuetkę świętego Floriana, życząc Wam, aby Wasza służba, Wasza praca dawała Wam jak najwięcej satysfakcji i aby również to zaufanie społeczne, którym strażacy są tak ogromnym zaufaniem obdarowani, aby to zaufanie społeczne wciąż było na tak wysokim poziomie. Wszystkiego najlepszego.
Gratuluję panu prezesowi tego samochodu. Myślę, że ten samochód będzie wam służył długo, oby nie było potrzeby wyjazdu do trudnych sytuacji, żeby podnosił waszą mobilność, żebyście państwo szczycili się, bo to samochód jest najwyższej klasy. Mercedes, samochód z górnej półki. Panie wójcie, serdecznie panu gratuluję, bo to pańskie zabiegi, pańskie przyjazdy do mnie, do Wojewódzkiego Funduszu. Dzisiaj możemy powiedzieć wspólnie, cieszymy się razem. Wszystkiego dobrego.
O ty owczarski synie, niech mi owieczka zginie. Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu Wita to rozkosznie i owieczka zginie.
Też w imieniu zarządu oddziału wojewódzkiego i powiatowego przekazuję tu na ręce druha prezesa też list gratulacyjny z okazji dziewięćdziesięciolecia istnienia waszej jednostki. A jednocześnie chcę powiedzieć, że jednostka w Czerniewicach należy do dobrych jednostek na terenie naszego powiatu i bardzo często musi reagować w sytuacjach zagrożenia życia, a szczególnie na tej trasie szybkiego ruchu. I kwalifikacje tych jednost-, tej jednostce muszą być coraz to wyższe. Gratuluję sukcesu, gratuluję dziewięćdziesięciolecia, gratuluję samochodu. Jeszcze raz druhowie strażacy, wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji dziewięćdziesięciolecia i otrzymania nowego samochodu strażackiego. Gratuluję.
Choćbyście mi dali złotych stówek swoje, zawsze powiem najpiękniejsze łobozyckie stroje. Zawsze powiem najpiękniejsze łobozyckie stroje.
Jak to się zawsze życzy strażakom opieki świętego Floriana, no i oczywiście udanych powrotów z akcji, ale także z zebrań strażackich. Wszystkiego dobrego raz jeszcze. List gratulacyjny na ręce prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej chciałbym złożyć. Pod tym listem podpisał się praktycznie cały zarząd na czele z marszałkiem Włodzimierzem Wisiakiem, Arturem Bagińskim, wicemarszałkiem i moją tu oczywiście skromną osobą. Wszystkiego dobrego.
Niech święty Florian patronuje waszej pracy, podpisał prezydent miasta Rafał Zagozdon. Wszystkiego, wszystkiego Państwu gratuluję i pozwolę sobie z okazji dziewięćdziesięciolecia zostawić jeszcze taką skromniutką pamiątkę od Tomaszowa, który w tym roku będzie obchodził sto osiemdziesiąt lat, a tu dziewięćdziesiąt, tak więc równo połowa. Myślę, że te jubileusze będziemy razem wspólnie z Tomaszowem i ze Strażą w Czerniewicach obchodzili. To jest taka miniatura naszego Pałacu Ostrowskich, aktualnie muzeum naszego. Dziękuję serdecznie, jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego.
Tam na trzecim piętrze, już jeden na górze, na Modli się, masz sąsiadkę, do niego wielkim głosem, skoczył ale obok i zarył ziemię nosek.
Życzę Wam, aby działalność w strażackich szeregach była źródłem satysfakcji i spełnienia aspiracji. Dobre zdrowie i wszelka pomyślność niech wspierają Wasze poczynania osobiste, zawodowe i społeczne. Podpisał komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier, magister inżynier Roman Pająk.
Chciałbym z tej okazji, by nie przedłużać, przekazać gorące życzenia, życzenia dla strażaków, by ta służba, którą pełnicie, dawała wam bardzo, bardzo dużo satysfakcji, by była właściwie oceniana, widziana przez mieszkańców, dla których służycie, nie szczędzicie żadnej chwili czasu, energii, wysiłku. Za to gorąco, gorąco wam dziękuję. Życzę wam, by ten samochód, który dzisiaj otrzymujecie, służył wam przez wiele, wiele lat, ale nie życzę wam dużo wyjazdów. Wyjazdów wam dużo nie życzę. Życzę wam więcej radości przy ćwiczeniach, przy spotkaniach, ale wiem, że jeśli, jeśli zajdzie taka konieczność, swoje zadanie wypełnicie znakomicie. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dla was, dla całej braci strażackiej, dla waszych rodzin.